Witam prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Dwóch prezydentów na spotkaniu gospodarczym, na forum gospodarczym. To istotny znak i mam nadzieję czytelny dla Państwa, że głowy obydwu krajów intensywnie wspierają rozwój współpracy gospodarczej. Inwestycje, które polskie firmy w ostatnich latach rozpoczęły w Chorwacji, myślę tutaj przede wszystkim o inwestycjach naszej firmy O T Logistics w port w Rijece.
Tworzymy korytarz Skandynawia, Bliski, Daleki Wschód. W tej chwili te ładunki często omijają właśnie Europę Centralną. Są bardziej, bardziej na zachód, wynika to ze względów historycznych. Natomiast na, nasz, nasz cel, nasz, nasz biznes jest taki, żeby, żeby te ładunki przepływały, były przeładowane w naszych portach, jeździły naszymi kolejami polskimi i chorwackimi.